Małgorzata Rozenek, Majdan, znana w Polsce jako celebritka i prezenterka telewizyjna, osiągnęła szerokie rozpoznawalność dzięki swojemu zaangażowaniu w różnorodne projekty medialne. Jej kariera nabrała tempa po drugim rozwodzie, co znacząco wpłynęło na jej obecność w mediach. Przeobrażenie z perfekcyjnej pani domu w jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego show biznesu przyniosło jej nie tylko profesjonalne sukcesy, ale także osobiste zmiany. Jej związek z Radosławem Majdanem, były bramkarzem i medialną postacią, stał się jednym z najchętniej śledzonych tematów przez fanów i media. Ich ślub i narodziny dziecka dodatkowo cementowały zainteresowanie publiczności. Udział Małgorzaty w programie Azja Express pozwolił widzom zobaczyć jej bardziej autentyczną stronę, w której naturalne emocje czasami przyjmowały kontrolę. Fragmenty, w których Małgorzata wyrażała swoje zdenerwowanie, jak słynne zdania "nie mów do mnie teraz" czy humorystyczne "He is David Beckham and me is Victoria Beckham", pokazały ją jako osobę z krwi i kości, co przyniosło jej dodatkową sympatię widzów. Poza telewizją, Małgorzata jest również aktywna w mediach społecznościowych, gdzie jej profil na Instagramie śledzi ponad jeden przecinek pięć miliona osób. Regularne udostępnianie fragmentów swojego życia prywatnego sprawia, że utrzymuje bliski kontakt z fanami, oferując im wgląd w swoje codzienne życie, sukcesy zawodowe oraz wyzwania. W sytuacji Małgorzaty Rozenek, Majdan i Radosława Majdana na lotnisku, przed ich podróżą do Francji, doszło do małej kłótni związanej z ilością bagażu. Małgorzata spakowała dwadzieścia torebek na czterodniową podróż, co wywołało zdziwienie i komentarz ze strony Radosława. Zrobiło się nerwowo, bo Radosław stwierdził, że skoro jedziemy na cztery dni, to po co mi dwadzieścia torebek, relacjonowała Małgorzata. Sprzeczka, która nastąpiła, przyciągnęła uwagę personelu lotniska, a sytuacja szybko eskalowała, prowadząc do konieczności przepakowania bagażu. Radosław ma taką minę skwaszoną, bo pokłóciliśmy się już razy dwa, a licząc wymianę zdań, razy trzy, mówiła do fanów Małgorzata, podkreślając częstotliwość ich kłótni podczas tego zdarzenia. Małgorzata wyraziła swoją frustrację związaną z koniecznością przepakowania i dodatkowych opłat za nadbagaż. Musieliśmy przepakować całą walizkę. Przełożyłam rzeczy z mojej walizki do Radzia walizki i dalej był nadbagaż. Potem w ostatnim pędzie musimy ten nadbagaż opłacać, narzekała gwiazda T V N U.
To doświadczenie skłoniło ją do rozważenia wyboru odprawy V I P online na przyszłość, aby uniknąć podobnych sytuacji. To zdarzenie pokazuje, jak drobne nieporozumienia mogą prowadzić do poważnych konfliktów, szczególnie w stresujących okolicznościach, jakimi są przygotowania do międzynarodowej podróży. Zarówno Małgorzata, jak i Radosław wydają się z tego wyciągnąć wnioski, które mogą pomóc im w przyszłości unikać podobnych stresujących sytuacji.